W rękach Komorowskiego jest bardzo silne narzędzie. Nawet przy naszym zwycięstwie może nas próbować storpedować, sparaliżować, co będzie skandalem, drodzy Państwo, co będzie skandalem, bo tego prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński nie uczynił w stosunku do Platformy Obywatelskiej.
Może Tusk być dalej. Na skalę, na skalę światową.
Mimo że, że jego opinia na temat Platformy była bardzo zła, to jednak uszanował wolę narodu. Naród wskazał największą liczbę głosów, dał Platformie. Im przypadła możliwość budowania rządu, tworzenia rządu. Tego szkodliwego rządu, ale jednak to było ich prawo konstytucyjne. Komorowski już dzisiaj zapowiedział, że być może on to prawo, ten obyczaj i to prawo złamie. Niestety. Poproszę mojego przyjaciela o to, żeby zechciał powiedzieć kilka słów o N F Z-cie, bo to też było pani pytanie.
Kończąc jeszcze poprzednią myśl, to jeszcze musimy pamiętać o jednej rzeczy, że, że ta scena polityczna po wyborach wcale nie musi wyglądać tak jak dzisiaj. Bo my też wiemy, jak potężne naprężenia są wewnątrz Platformy. To jednak w każdym województwie są widoczne dwie frakcje.
Tam się psuje.
To może pęknąć i na pewno z, pe z pewną częścią Platformy możemy rozmawiać, bo to podział, który tutaj pan poseł wskazał, posła Gowina, ale przecież to wszyscy wiemy, że na Dolnym Śląsku to są ludzie z Schetyny, prawda, i ludzie z Zdrojewskiego. To, że ludzie z Schetyny są w tej chwili w kolosalnej przewadze, nie znaczy, że to nie pęknie. Także może być różnie, a rola opozycji jest równie ważna. Równie ważna i na pewno w Polsce niedoceniana, więc jeżeli nawet znajdziemy się w opozycji, będziemy robić wszystko, co do nas należy. Ale wracając do pani pytań. Reforma oświaty. Znaczy generalnie PiS nie przygotowuje reformy oświaty w takim sensie, jakim ona po wojnie była już czterdzieści parę razy robiona. Czyli znowu przestawianie ilości klas. PiS przygotowuje i zaczął wdrażać, wprawdzie mieliśmy tylko trzynaście miesięcy, reformę programową. Bo zmienianie w tej chwili układu, czy gimnazjum ma mieć dwa, czy trzy lata, czy, czy to są kolejne potężne koszty, w tym również społeczne, nie tylko finansowe. W to, co zostało stworzone, trzeba wlać reformę programową i myśmy to zaczęli za rządu Jarosława Kaczyńskiego realizować. To, co się troszkę z nas wyśmiewano, polityka patriotyczna, ona nie jest najważniejsza może w dzisiejszych czasach, bo technologia, bo internet. Natomiast, proszę Państwa, no, żaden kraj w Europie z tego nie zrezygnował. Nie dlatego, że miał taką fanaberię, tylko dlatego, że człowiek, który jest świadom tego, kim jest, skąd pochodzi i kim jest, jest mniej podatny na różnego rodzaju manipulacje. U nas tą politykę historyczną, politykę patriotyczną ze szkół praktycznie wycofano. Nie wiem, czy z głupoty, czy celowo, to już każdy z Państwa sobie zinterpretuje. Ale też wprowadzanie zupełnie nowych technologii, poszerzanie pewnych przedmiotów, to były rzeczy, które zaczęto za rządów Jarosława Kaczyńskiego wdrażać, które miały na celu podnieść poziom nauczania.
Natomiast oczywiście media wtedy pokazywały tylko tam, prawda, Giertycha z listą e, nowych lektur, prawda, i że tylko historii chcą uczyć i tak. To nieprawda. I tutaj my jesteśmy do tego przygotowani. Kongres, który był w marcu zeszłego roku programowy, w naszym tym szerokim programie ta reforma programowa jest, naprawdę. Natomiast wracając do polityki zdrowotnej, ja nie potrafię pani odpowiedzieć, ile w tej chwili idzie pieniędzy do N F Z. Ja się tym na co dzień nie interesuję. Mnie interesuje bardziej jakby Dolnośląska Służba Zdrowia. Natomiast zgodzę się z jednym, że ten sposób finansowania służby zdrowia jest zły i to wszyscy wiedzą, łącznie z tymi, którzy go stworzyli, bo to jest system stworzony przez rząd Leszka Millera. To jest system stworzony przez rząd Leszka Millera. Dla przeciętnego odbiorcy jest żadną różnicą, czy w kraju było szesnaście kas chorych, czy szesnaście oddziałów N F Z. A różnica jest zasadnicza. Wszystkie pieniądze do N F Z-u idą przez Warszawę, gdzie połowa z nich odparowuje. Pierwszy rok funkcjonowania N F Z-ów to było podrożenie obsługi służby zdrowia, czyli tego, co wpłynęło do systemu, a nie trafiło do szpitali, o miliard złotych. Bo oczywiście nie może być tak, żeby pieniądze trafiały prosto do szpitala. Ktoś musi mieć pieczę nad tym wszystkim, ile gdzie pieniędzy trafia. Natomiast oczywiście system kas chorych to był system, który się bardzo dobrze sprawdzał. On bardzo dużo społecznie na początku kosztował, jak każda reforma. Ale w momencie, kiedy on zaczął przynosić konkretne efekty, to Leszek Miller go zlikwidował. Także zdecydowanie zgadzam się z panią, że może nie w czystej postaci, ale do kilkunastu niezależnych, ale finansowanych ze środków budżetowych jednostek, które zarządzają finansami służby zdrowia, powinniśmy wrócić, które między sobą konkurują, ale państwo ma nad nimi kontrolę. Bo jeszcze był taki projekt, żeby oddać to zamiast N F Z-u dużym firmom ubezpieczeniowym. No tego już bym się obawiał. Znaczy ja nie mam nic przeciwko, żeby one również weszły na rynek w jakimś okrojonym. Ludzie, którzy no, odziedziczyli, czy, czy spadły im z nieba duże pieniądze, mają prawo się dodatkowo gdzieś ubezpieczyć i one oczywiście powinny na rynku również istnieć, te prywatne podmioty, ale one nie mogą tego rynku zdominować. My jesteśmy temu absolutnie przeciwni. Tak jak jesteśmy przeciwni temu finansowaniu z jednego, przez jedną osobę zarządzającą w całym kraju.
Bardzo dziękuję, drodzy Państwo. Już prawie dwie godziny obradujemy. Chciałbym Was zapytać, czy Waszą wolą jest, żebyśmy jeszcze prowadzili dalej rozmowę, czy też powolutku zmierzali ku końcowi. My jesteśmy do Waszej dyspozycji. Bardzo proszę, kolega w białej koszuli na końcu i jeszcze raz, jeszcze raz tak.
Panie pośle, w czasie tej kampanii, y, która będzie i będzie kampania trudna, ta przed y, wyborami Sejmu, zapewne będzie, będą poruszane wątki katastrofy smoleńskiej i dobrze, że będą. Natomiast już ja już widzę to, że jakiekolwiek wystąpienie czy debata w telewizji i zaznaczenie czy poruszenie, od razu będziecie atakowani jako PiS tylko czepia się i tylko chce w kampanii wykorzystywać katastrofę smoleńską.
Uważam, moje tylko takie, takie, takie są myśli, że jak najwięcej, jak najwięcej w tej kampanii powinniście podkreślać to, co było pozytywne w ciągu tych dwóch lat wykonane przez PiS, a y, pokazać ludziom jak najwięcej kłamstw i tych złych rzeczy. Przecież y, podniesienie podatku V A T chociażby, y, zabranie ludziom drugiego filaru, te pięć procent, to tylko dwa i trzy dziesiąte procent i wiele, wiele jeszcze innych rzeczy. I naprawdę y, chciałbym słyszeć i to taka, taka uwaga, że, żeby wykorzystywać jak najwięcej, bo dlaczego? Dlatego, że to ludzi najbardziej boli. Kiedy y, stykamy się codziennie z wydatkami, kiedy tych pieniędzy brakuje do końca miesiąca, to ludzie się denerwują, ludzie się wkurzają. No tak, za tamtego rządu żyło mi się lepiej, a teraz się żyje gorzej. Ludzie nie za bardzo wgłębiają się w te takie te, te aspekty polityczne, głęboko analizują, tylko nie, przedtem było mi lżej, teraz mi jest trudniej. No rzeczywiście, za tego rządu jest mi trudniej. I tak, tak mi się wydaje, bo to, co pan mówi, że będzie jeszcze wiele innych ulotek odnośnie oświaty i tam jeszcze innych zagadnień, to wiadomo, na wielu, wielu dziedzinach, w wielu polach źle się dzieje, nie dzieje się dobrze. Ale i ludzie, powiem tak jeszcze, dla, dlaczego? Ludzie są zmęczeni już czytaniem wielu ulotek, czytaniem szerokich, dużych ulotek, powiedzą, a znów piszą to i znów z tego nic nie wyjdzie, albo znów wszyscy kłamią. Takie, takie jest, takie są odczucia ludzi. Są po prostu są przemęczeni tym czytaniem, tym obiecaniem, obiecywaniem cudów, bo widzimy, że tych cudów nic nie wyszło. I y, moim zdaniem, no niech będą te zagadnienia, ale jakaś taka wiodąca ulotka i taka podkreślająca te takie najpoważniejsze aspekty i sprawy. Na to mi się wydaje, że tu ludzie na to bardziej uwagę zwrócą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Może bym dodał jeszcze, przepraszam, jeszcze taką sugestię, żeby na afiszach wyborczych czy coś, tak jak na papierosach zawsze dać jakieś hasło porównawcze, na przykład, że za czasów rządu dwa tysiące siódmy rok, tak jak wspomniałem, pszenica kosztowała jakieś pięćdziesiąt chleb złoty sześćdziesiąt, dzisiaj kosztuje tyle i tyle. Czy na przykład zadłużenie w ciągu dwóch lat w Polsce PiSu wzrosło o tyle, a za trzy lata rządu Tuska o trzysta miliardów. W ten sposób po prostu takie liczby przytaczać, które coś mówią ludziom, które dają porównanie jakieś.
Dziękuję bardzo. Gdybyśmy chcieli analogicznie do tego, co jest na papierosach, to musiałoby to brzmieć Platforma zabija. Więc
Nie, nie mówię
to jest autorstwa Montesquieu.
na afiszach, coś Nie wiem, na pewno afiszuję.
Ja
Panie pośle i drodzy Państwo, między pytaniami dostał Pan dużo takich porad różnych, co zrobić, jak zrobić. Ja bym się chciał zapytać, co my zrobimy. Co my zrobimy? Ja noszę znaczek PiSu. Nie boję się, że mnie ktoś wyśmieją, wygłupią. Za chwilę mam z kim rozmawiać. Za chwilę mam z kim rozmawiać, bo on widzi.
I masz we mnie przyjaciela.
On widzi i już trzeba z nim rozmawiać. Wtedy ja sobie porozmawiam, w jaki sposób przekonuję. Trzeba ulotki, trzeba roznieść.
I ja właśnie...
Najmniejsze, najdrobniejsze, parę słów powiedzieć. Wtedy, ja już wiem, wiem jedno, proszę Państwa, za dwa tygodnie będzie Pan Jazdowski. Jestem przekonany, że po dzisiejszym spotkaniu za dwa tygodnie będzie nas dwa razy tyle. Bo wy już zrobicie robotę, wy już będziecie mówić.
O, no przecież, no przecież.
I w ten sposób się to robi, tylko każdy niech da dwa słowa. A jak ktoś zobaczy jeden znaczek PiSu, drugi, piąty, dziesiąty, znaczy, że to jest moda, zakłada jedenasty.
Hirek, posłuchaj, panie pośle, bardzo przepraszam, z całym szacunkiem dla pana i tak dalej, i, i dla powagi sytuacji i tak dalej.
To nie wstyd, ktoś może ze mną rozmawiać.
E, dzisiaj za, e, rozmawiałem z zatwardziałą komunistką. Proszę mi uwierzyć. Rozmawiałem, bo ja, bo ja lubię rozmawiać i przekonywać, e, żeby jednak, no nie lubię ich, ale i lubię z nimi właśnie, o jakby się tak trochę kłócić, nie? I ona, ona zatwardziała komunistka <laughs> powiedziała, no przecież PiS wygra. No to proszę sobie, proszę sobie wyobrazić, jakie są, jakie są, jakie są, yy, no.
Chciała cię ucieszyć.
Chociaż, chociaż wie tam ona, ona tam, wie pan.
Drodzy Państwo, to ja mam takie pytanie. Może ktoś spośród Państwa, kto jeszcze nie zadawał pytania, bądź nie zabierał głosu, zechciałby, a jeśli nie, no to oczywiście, no to pan kolega Kunfeld, bardzo dziękuję.
Ja może bym, ja może, ja może bym chciał porozmawiać, że no, w zeszłym roku byłem wnioskodawcą, jeżeli chodzi o światła te sygnalizacyjne, przejście dla pieszych tutaj koło Bielsinu. Wiadomo, no jest to spółdzielnia niewidomych, w której pracuje dość sporo ludzi. Po prostu codziennie przechodząc przez drogę z pracy czy do pracy jest to utrudnione. Ten ruch niestety się ogromnie zwiększył. Ale jest tak samo i dużo ludzi starszych, czy dzieci do szkoły też przechodzą przez tą ruchliwą drogę. Po prostu no, te światła by były nam tu naprawdę niezbędne, bo kiedyś tego ruchu takiego dużego nie było. W tej chwili już rzeczywiście jest to takie nasilenie, a są wioski nawet w Polsce, w których no, te światła są sygnalizacyjne. To myślę, że tutaj niby słowne zapewnienia mam, że niby y, zarząd y, gminy się dogadał już z dyrekcją dróg we Wrocławiu, że niby w tym roku ma być stworzony jakby plan y, powstania tych świateł, a w przyszłym roku realizacja. No ale to na razie jest wszystko słowne. Nie wiem, czy rzeczywiście jest to prawdą, ale no jeżeli tak, no to by było dobrze. Ale też bym chciał prosić pana posła o jakieś tam wsparcie, bo Paweł Hreniak też interpelację składał w Sejmiku Województwa, no też dostał tam, można powiedzieć, odmownie. Ten, no i teraz właśnie nie wiem, czy, czy jest prawdą to, co tutaj zostało ustalone z tym dyrektorem, czy rzeczywiście tam, no bo to są jakby dwie różne wersje. No. To ja bym tak.
Proszę, ja, ja Słówko na ten temat, bo, bo troszkę się orientuję. Znaczy po naszym spotkaniu w Oleśnicy, bo wtedy rozmawialiśmy o tym, e, ja się dowiedziałem o tej sprawie. Spotkałem się z panem dyrektorem Głowaczewskim, to jest dyrektor Służby Dróg i Kolei Województwa Dolnośląskiego. E, prawda, Paweł pisał i no, zarząd mu tak odpowiedział, jak odpowiedział, bo nie chce w całości finansować. Natomiast Paweł też pana dyrektora naciska i prawdą jest, że pan dyrektor Głowaczewski poczynił takie ustalenie z panem burmistrzem o współfinansowaniu tej, tej, ja nie wiem czy pół na pół, współfinansowaniu. Do tego, żeby to nastąpiło, a oczywiście proces jest bardzo długi, bo to są projekty, zezwolenia, no to są rzeczy, które trwają. Żeby to wszystko ruszyło, jest potrzebne wystąpienie pana burmistrza. Ja nie wiem, czy on na dzisiaj wystąpił, bo ja miesiąc temu rozmawiałem, ale w poniedziałek to sprawdzę. Nie ma problemu, ja mam z panem dyrektorem Głowaczewskim dość dobre relacje, on jest mieszkańcem sąsiedniej gminy i z czasów, kiedy byłem radnym sejmikowym, mam dość dobre relacje, nie ma problemu, w każdej poniedziałek się dowiem, czy ta sprawa ruszyła. Natomiast on, myśmy z Pawłem obaj interweniowali u niego i taką informację dostaliśmy. Nigdy mnie ten człowiek nie okłamał, więc zakładam, że jest to prawdziwe. prawdziwe. Zarząd odmówił, dlatego że nie chce tego w stu procentach finansować. Więc argument się zawsze znajdzie, żeby nie wydawać pieniędzy. Natomiast jeżeli to będzie współfinansowane przez pana burmistrza, zarząd dróg to zrobi. No trzeba się liczyć z tym, że ten proces trwa około roku. Postawienie przystanku trwa w Polsce pół roku, bo tyle zezwoleń trzeba mieć.
No to już rok czasu trwa, bo ja
No nie, no ale ja już mówię od momentu, kiedy on zrobił ustalenia z burmistrzem, no to, to w ciągu roku powinno powstać.
Dziękuję bardzo.
Na to dzisiejsze spotkanie, no i wśród starszych y, pań, <clears throat> przy całym szacunku do pań starszych, ja, ja w tej chwili też już chyba wkraczam w ten wiek, no ale jakaś fama poszła. Chciałam się zapytać, czy pan w ogóle pije alkohol i jaki? To znaczy, nie, ja nie chcę panu stawiać, ale poszła fama, że właśnie pan nad, nadużywa alkoholu i dlatego no, pani nie przyjdzie, ponieważ pan Koza jest osobą wierzącą, katoliczką, modlącą się i to był taki argument, więc poszła taka fama też wśród ludzi. Proszę też wyjaśnić, być gdzieś tam pana widziano w takiej sytuacji, że pan był pod wpływem, więc
Ja, ja tylko jedną rzecz na ten temat powiem.
tak. Czy w ogóle używa?
Współpracujemy z panem posłem od dwutysięcznego roku i to bardzo blisko, naprawdę. I ciągle sobie obiecujemy, że się razem wódki napijemy, napijemy i jeszcze nam się to nie udało. Także to jest taki, taki klient.
Plotka, dobrze, to ja powiem.
Tak, przez jedenaście